Dobra, ogólnie to dzisiaj będziemy robili Skybase'a na rankingowej reaktywacji. Tylko że jesteśmy na Unrealu.
Bronie na krześle są. Biorę bronię.
Okej, czy ty tam leć? Mam pompkę już. To nie jest dobra pompka. Dużo lepiej.
Ja tam do ciebie lecę.
Dobra. Ten upuścił.
W ogóle to...
Czemu tyle osób koronki upuszcza?
Nie wiem, znaczy, bo tu łatwo zadać.
Tak. Bardzo.
Ej, mam dużego big potę mam. Mega big potę.
Fajnie.
Taką potę z co big. O tą.
A, to daj, podleczymy się tym. Troszkę. Już macy trzeba będzie zbierać.
No, na Skybase to tak. Ej, więcej metalu.
Właśnie nie, bo tutaj jesteśmy na pustyni, to bardziej cegły.
To też chyba nie dużo.
O nie, to mało bardzo. Mam nadzieję, że nas nie zbiją.
No, bo tu łatwo zdedać, chłopie.
Ale mamy restarty, więc wiesz o tym.
A, no to akurat pomaga.
Tak, dlatego to robimy na reloadach, bo jesteśmy słabi. Dobra, stary, my to w strefie zaczynamy, wiesz o tym.
O, Krilla.
Mam impulsy, mam impulsy.
Dobra, już jesteśmy gotowi.
No, dobra. Do strefy, do strefy wchódź.
Strefy?
Albo nie, albo nie. Zaczynaj budować się.
Dobra. Pyk, tym, pyk, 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 pyk.
To poczekaj, ja to będę musiała edytować wszystko.
A, to ja sobie już od razu teraz. Pyk, pyk, pyk. Jak nie można edytować budowli?
Cześć. Dobrze. Okej.
Nie wierzę w ciebie.
Okej. To się wytnie.
Nie wierzę w ciebie.
No stary, ale to co ja muszę to szybko włączyć. To ustawienie jedno.
Dobra.
Dobra, to ty będziesz budować.
Dobra.
Bo ja nie umiem edytować za bardzo.
Chodź.
Aha.
Typy, typy, typy. Ha. Oj, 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 oj. Mamy problem. Ej, Geronimo, problem mamy.
Dostałem.
Leci.
Już wszystko lądują. Gdzie są? Gdzie są? Ja w ogóle ich nie zauważyłem. Aha, tył.
Restartuj się, restartuj się.
Dobra. A, straciłem.
Przeżyję, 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 przeżyję. Przeżyję, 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 nie przeżyję.
Jest. Nie! Gdzie są te miejsca?
Dobra, lecimy na naszą lokację.
Dobra. No już mamy lokację na turnieje.
Ale to są turnieje na zwykłym Battle Royale.
A nie ma na reloada?
Ja chciałem na ten turniej, bo tam jest brąz, silver i złoto. Wiesz, jak to łatwo będzie wygrać?
Nie wiem. Nie wiem, kto gra w ogóle z turnieje Silver i Złoto.
I brąz.
Ja brąz. Kto gra turnieje na brązie?
No nikt, my. Bo ja mam golda 1.
Czy ja nie wiem.
Więc ja nie mogę grać teraz rankingowych. Przez 6 dni.
Wiesz, że wczoraj były wyniki Jacob Cupa? Wczoraj był Jacob Cup.
Już mnie to boli, wiesz.
No. Chcesz Big Go. To Big Pota?
Czekaj, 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 nie. No nie. Dobra, okej.
O, mam już tego, mam już to.
To git, to będziesz snajpił. Ja już sobie włączyłem tą funkcję, że mogę sobie... Tu masz to. Dobra, zbieraj macy.
Poczekaj, idę pokazać mój brak mój nieprofesjonalizm. Tato!
A wiesz, akurat tego nie wytnę. Ej, stary. Ej, Loczek. <gasps> Stary. Loczek. Ej, Loczek.
No stary? Ej, patrz, co znalazłem. Patrz, co znalazłem.
Mhm.
Złoty minigun.
O kurde!
<laughs> Dobra, jeszcze tutaj stoimy w strefie.
A mordo, mam zero ammo do miniguna.
Masz.
Dobra, dzięki.
Tutaj farmię metal i cegieł możemy nie myć. Chodź już, chodź, chodź.
Mam metal, mam max metalu.
I ja mam max drewna. To poczekaj. Nie.
A nie, grapiery można w sumie.
Czekaj, tutaj wybudujemy się tak.
A ty już tam?
No.
Ja bym strefy.
Chodź. Nie no, chodź.
Nie, muszę sobie leczenie zebrać.
Dobra. Dobra, stary, chodź. Może mnie nie zauważał. Zestrzelili mnie! Ej, za tobą! Ej, stary! Za tobą! Ej, stary! Zestrzelili mnie! Za tobą! Za tobą!
Ja tam.
No, no ale etam, ale etam, ale etam.
O nie!
No nie, no to nie ma sensu, stary. Co to jest? Ej, stary, co to jest? Chodź tu do mnie.
Czekaj, ja tu muszę zlutować.
Co to są za patyki?
Co to za akrobacje, kurde?
Ale mam szarą strzelbę, która ma tylko dwa pociski. Dużo tą strzelbą nie zrobię, okej? Ej, stary, chcesz coś? To chodź tu do mnie. Jak coś chcesz, to chodź tu do mnie, okej?
Okej. Masz minigana czy co?
Da, chodź, chodź, chodź.
Nie mam minigana. Last Christmas.
A weź z tego lucik dropi?
O kurde! Nie wiedziałem o tym.
Więcej impulsów. Mam... Stary, ej, masz, ej, stary, masz. Mam jeszcze, mam 8, masz, mam 6. Dobra, dawaj, daj tu duszka. Odkryj pobliskie duszki. Pobliskie. Widzę jakiegoś takiego a widzę duszka powietrza.
Dobra.
To ja chyba wezmę duszka powietrza, jakbyśmy się przemieszczali, co nie? Czy go dać tam?
Nie wiem.
Dobra, dam.
Chcesz.
Przyda mi się lucik w sumie. Tam, wsiadaj, duszku, tam, lecisz tam. No, żegnam duszek, a on jeszcze do mnie wróci, co nie?
A, wróci, wróci.
Uuu. Więcej impulsów. Dobra, i wiesz, co teraz zrobimy?
Patrz na to.
Co to? A, okej.
Dobra, musimy budować tego Skybase'a.
Ej, stary!
No.
Czemu to jest znowu w grze? To było z chapteru 4.
Ej, no to akurat tak, masz rację.
Ej, zobacz! Patrz.
To serio wróciło!
Grałeś wtedy?
Grałem wtedy.
A. Ja z Michałem wtedy grałem.
Adres.
Ktoś rebootuje tam. Lecimy do niego?
Wiem.
Chodź. Dobra, stary, może... Czyli tego Skybase'a robimy jednak.
No robimy, robimy.
Dobrze, dobrze, dobrze. To poczekajmy, aż będzie tak poniżej 40 osób, okej?
Nie, no ja już mam budować.
Ale poczekaj, to ja może zedytuję, okej?
Okej, to ty zacznij na pewno.
Nie mam żadnego maców na fullu. Chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Skybase'a już buduję. Już buduję. A, racja, zapomniałem, że tam jeszcze pozbieramy. Chodź do mnie już.
No dobra. Będziesz musiał wykorzystać ciekawy montaż. Idziemy. Buduj się tam dalej.
Takie wystarczą? A nie, poczekaj, mam pomysł.
No.
Tylko nie strzelaj do graczy, jak zobaczysz, okej?
Poczekaj, nie niszcz tego.
Teraz coś chcesz zobaczyć, tak?
Nie.
Dzięki, dzięki, dzięki. Uff, dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki po dzięki. Dobra, budujemy się dalej?
Nie wiem.
Poczekajmy, aż wyspa się otworzy. Idziemy na wyspę?
A, to miał być Skybase.
No w sumie racja, sorki. Budujemy się? Nie, czekamy, aż strefa dojdzie do nas. Jesteśmy w centrum strefy, więc jest git. Jak gracze nas zestrzelą, ty masz impulsy, co nie?
No mam impulsy. A ty nie masz?
Spadają nas! Spadają nas!
Uciekamy?
Dobra, tutaj lecę. Anyways, guys. Stary, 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 gdzie ty?
Ja?
Tak.
Na dole.
Też, lecę do ciebie. Podłamali nas.
Kurde. Fajnie było.
Dobra, anyways, teraz trzeba to wygrać dla widza. Dla widzów.
Teraz trzeba kolejnego Skybase'a zbudować.
O, dobry pomysł. Lecimy tam, polecimy gdzieś na skraj ten. Nie strzelamy się, nam tutaj nie chodzi o chwilę, pamiętaj. Pójdziemy tutaj, z tego się budujemy, ale nie z tej górki. Mamy górkę. Ja się z górki zaczynam budować.
Czekaj, bo
Z górki pagórki.
muszę zobaczyć, czy Peter Griffin nie jechał przypadkiem za nami.
Jedą, jadą, jadą!
Ale
Jadą świry! Strzelam do nich tam. Dostał tam za 37 chyba.
myślisz, że wchodzić na tego Skybase'a?
Nie! Do auta! Koniec Skybase'a!
Jeszcze znajdziemy sobie lepsze miejsce.
Teraz! Strzelaj! Do Petera! Leży.
Leży?
Masz tutaj też to samo.
A, to tym też można się przemieszczać?
To ja sobie to wezmę, ty weź to zużyte.
Znaczy ty...
Leci! Ucieka. Nie ucieknie daleko.
Wiem.
Zniszczę mu to auto.
Weź, ja mu już wcześniej zacząłem niszczyć autko.
Słyszę go. Leży autko mu.
Nie.
Ma biało, ma biało.
No to jest pewne.
Wszedł tutaj. Gracz, gracz, gracz. Nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź. Nie idź! Ucieka, to my też uciekamy.
Czemu?
Pozbieram drewno sobie. Za nami, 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 za nami. Czekaj, muszę sobie schody odedytować. Zabuduj się. Nie, nie idź tego. Z dwóch stron nas biorą.
Tam ktoś jest? Tam ktoś jest.
Człowieku, trzymaj tą ścianę za mną. Trzymaj tą ścianę. Trzymaj tą ścianę.
Którą ścianę? Dobra, leży.
Trzymaj tą ścianę.
Którą?
Nie wiem.
Ja wychodzę.
No dobra, to ja też. Tu jest autko.
Strefa tyle bije, chłopie. Ja zaraz będę.
Wsiadaj!
Ja zaraz.
Wsiadaj do BMki. Wsiadaj!
Może jeszcze uda się zrobić Skybase'a jakoś.
Nie uda się. Leży.
O, to ktoś jest?
Był. A tak dokładnie strzelał do ciebie.
Serio?
Mądry.
Do typa, który wjechał
Mądry ziutku.
motorem z Cyberpunka? Nie opłaca się pewnie. Ciebie się bardziej opłaca.
Nie miał nawet teammate'a.
Nie mam nawet teammate'a. No nie, to słabo.
To jest bardzo, bardzo smutne. Tu ma...
No bo byśmy mieli tak, gdyby miał teammate. Ja muszę pozbyć.
Wsiadaj do tego.
Nie, ja właśnie zniszczyłem to auto.
Wsiadaj.
Chłopie, ono nie ma dwóch opon.
Dobra to.
Ono nie ma opon, wybiłem z niej wszystkie.
A, oni się tu strzelają.
No, ja wezmę sobie apteczkę.
Zabuduj się. Zapomniałem.
Chodź do mnie! Albo dobra.
32 dostał. 32 dostał.
50, 54 headshot. Może mieć biało. Lecieć tam do niego?
Uważaj. Dostał 32.
Biało ma, biało, biało, biało.
Trzyma ścianę.
Koronkę miał. Nie strzelaj, nie ma go tutaj.
Dobra, stop. A do kogo on strzelał?
Nie wiem, do jakiegoś typa. Masz tu pompę.
Typ, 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 typ.
Gdzie?
Typ tam. Nie. Granatami rzuca. Mam taką samą pompę. 30 dostał.
Spoko.
Maską oni do ciebie strzelają.
Uważaj!
Dostałem. Ała! Dostałem. Lecę, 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 lecę.
Niewidzialny się zrobił, niewidzialny się zrobił.
Biało mam.
Też.
A! Pff. Jezu, jak ty mnie przestraszyłeś.
Sorki stary, nie lecę po ciebie.
No nie są reloady.
Leży.
Kurde. No nie są reloady, ja się tu nie zrestartuję. Chłopie. Dobra, dawaj. Buduj.
Gdzie on jest?
Impulsem uciekaj.
Gdzie?
A nie.
Ja go teraz zabiję.
Nie, nie wiem. On ma leczenie, kurde. Dobra.
Nie mam. O, nawet nie wiem skąd.
Kurde.
Z tyłu?
Nie, on miał taką wieżę.
No, on był też niewidzialny chyba.